Dzień dobry, witamy wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. W dniu dzisiejszym znajdujemy się u kolegi Andrzeja Janowca. E, przyjechaliśmy go tutaj odwiedzić na jego zaproszenie. E, akurat kolega Andrzej poszedł w tym momencie łapać tam gołąbki, które chcemy tutaj kolegom zaprezentować. A my tu pod jego nieobecność chcemy tutaj właśnie taką krótką prezentację jego, że tak powiem, trofeów e, zrobić. Między innymi też chciałem tutaj rozpocząć prezentację od tego pucharu, który zdobył w oddziale Rabka w dwa tysiące szóstym roku. Taką ciekawostką jest to, co z nim rozmawiałem, że pierwszy rok, który zaczął lotować i od razu zdobył mistrza na gołębie młode. No i wiele, wiele takich yy, fajnych tytułów. Lotował też w naszym oddziale, w którym ja teraz yy, lotuję, czyli w oddziale Raba Wyżna, także poznaliśmy się, się przez to. No i znamy się z kolegą Andrzejem, utrzymujemy kontakt. Myślę, że to naprawdę jest fajny, uczciwy, życzliwy hodowca, także warto z nim porozmawiać, warto, warto poznać jego osobę, pomocny na tyle, ile może. Kolega Andrzej prowadzi też firmę transportową, transport osób, busy tak zwane, takie podmiejskie. No wiemy, że teraz też mamy taki czas, jaki mamy. Kolega mówił, że właśnie troszkę teraz przez te wirusy ma dosyć dużo spraw do załatwiania w firmie. No i też właśnie w tym celu nas tu zaprosił, bo mówił, że kilka gołąbków może będzie chciał sprzedać. Jeszcze mówił, że nie połączył nawet w pary, nie miał czasu. Myślę, że, że też pewnie jakieś gołębie młode, ale jak wróci, zobaczymy te jego gołąbki, to porozmawiamy z nim, czy co ma na sprzedaż, jakie gołębie, czy gołębie młode. Nie chcę tutaj po prostu mówić, żebym coś nie przekręcił. Może jeszcze tak pokażmy kolegom, zanim jeszcze Andrzeja nie ma. Zobaczymy sobie te pucharki, jego wyniki, między innymi takie jak drugi wicemistrz w kategorii C, kategoria szybkość widzę, mistrz kategorii Open, wicemistrz kategorii B, pierwszy przodownik, przepraszam, drugi przodownik i tutaj czwarty przodownik kategorii M z okręgu Nowy Sącz. Też chciałem dodać, że właśnie w tym okręgu ja też lotuję. W okręgu Nowy Sącz leci około tysiąc sześćset siedemset hodowców, także że myślę, że czwarty przodownik w kategorii M to jest naprawdę fajny wynik, zwłaszcza że kategoria M to jest naprawdę ciężka w naszych tutaj terenach. Zresztą też na, tutaj kolega z naszego okręgu miał dwa lata temu mistrza Polski w kategorii M, kolega Mieczysław Wronka, też byliśmy u niego raz na prezentacji gołębi młodych, także, także myślę, że tu naprawdę zresztą w naszym oddziale nie tylko tacy hodowcy jak kolega Wronka, ale i, i Olechy Też trzeba byłoby wspomnieć o takich hodowcach jak Arek Maziarz, no wiele, wiele, Marcin Pacho, no jest dużo tam w Beskidzie Sądeckim też i, i w naszych tu terenach, czyli w Zakopanem, tu nie chcę wszystkich wymieniać, żeby tam kogoś nie pominąć, ale naprawdę takie tytuły mistrzowskie to, to myślę, że tak jak koledzy Olechy, czy Arek Maziarz, czy też kolega Mieczysław Wronka, to naprawdę są fajne tytuły, gdzie naprawdę takich hodowców warto wspomnieć, no bo niestety, albo stety, no ci hodowcy ciężko pracują na ten wynik, więc, więc wypada <laughs> wspominać takich hodowców, także pozdrawiam ich serdecznie też. Myślę, że, że zróbmy krótką przerwę i teraz po przerwie przejdziemy do prezentacji gołąbków i więcej tutaj może zapoznamy się z hodowlą kolegi Andrzeja Janowca.
Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Giewont. Atrakcyjna lokalizacja. Kilkuletnie doświadczenie. Profesjonalna obsługa. Wysoka skuteczność lotowa. Małe straty gołębi. Optymalna obsada. Cenne nagrody. Świetna zabawa.
No i tutaj właśnie znajdujemy się przed gołębnikiem rozpłodowym kolegi Andrzeja, z którego kiedyś lotował. Tutaj zabezpieczał właśnie wolierki, widzę, folią. No i tu są właśnie te gołąbki, które jeszcze tam Andrzej właśnie łapie. Jak widzimy, można im się tu ładnie teraz przyglądnąć. I to są właśnie te gołąbki, których rodziców tam będziemy prezentować.
Wychodzić drugie?
Andrzej, w tym boksie jeszcze tu masz jakieś gołębie? W tym drugim?
Tak, tak.
To weź to jeszcze coś, żeby my tak kolegom pokazali, w jakim zdrowiu, formie są gołąbki. Jak widzimy, tu kał fajny na dole, także tu mamy jeszcze gołąbki, taki ciemny. A to tutaj są samczyki? O, ładny taki, praktycznie cały biały. Tamten pewnie z ludoklasensów taki. Tutaj ładny taki groszek, piękny gołąbek. Także widzimy, resztę jeszcze będziemy pokazywać tam właśnie prezentację gołębi już w środku, w domu, bo tutaj troszkę dzisiaj zimno jest. No ale jak widzimy, gołąbki fajne, ładnie utrzymane.
No i w tym momencie już przejdziemy do prezentacji gołębi kolegi Andrzeja. I tutaj na pierwszy rzut, że tak powiem, złapałem takiego ładnego czerwonego gołąbka, który ma takie piękne centki czarne. Ciekawostką jest, że ma też czarne takie pióro w ogonie. Gołąb ma numer piętnaście siedemdziesiąt pięć. Uważam, że fajnej naprawdę budowy. Ma, tą, ma taką cechę, jak większość osób lubi, czyli ciągnie ogon na dół. Ja ogólnie tam nie zwracam na to uwagi, ale dużo ludzi wiem, że, że zwraca uwagę. Piękny na czerwonym oku. Jak widzimy, ładny, różowiutki, czyli utrzymany dobrze. No jeszcze nie są w parach, więc pewnie dobrze jedzą gołąb. Tutaj mamy jego rodowód. Matias Becker. Jak widzimy, Bricox, a przepraszam.
Brikox.
Takie tutaj ja myślę, że każdy.
Jest z parą z tą samicą.
O, to zaraz zaprezentujemy. A mamy tą Andrzej samicę tutaj gdzieś?
Nie, nie ma, kurde, bo tu nie wezmę wszystkich.
Aha, ale no, no wiem o co chodzi, bo to tak jak mówimy, nie wszystkie gołębie, ale będzie w parze z tą samiczką. Czyli jeżeli ktoś z hodowców chciałby z takiego połączenia młode, to można u Ciebie kupić, a jeżeli ktoś byłby zainteresowany całą parą, to też byłyby na sprzedaż te gołębie?
Tak, sprzedam.
Też byłyby. To jeżeli ktoś będzie, to, to będzie tu można do kolegi Andrzeja się kontaktować i pytać tu o cenę, bo nie będziemy tutaj za niego mówić. To te odkładamy. Kolejny gołąb. Masz jakiś tu, Andrzej, rodowód już przygotowany, to sobie byśmy coś wybrali.
To jest ta, ta samiczka.
Szyling, nie?
Ta grochowa. Z białym lotkiem. Ta tu zaraz, zaraz, zaraz.
To?
Nie, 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 ta tu, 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 tu.
Pierwszy. Aha. No nie zauważyłem tego białego lotka. No to jest tu piękna, mocna samica. Numer jej pięćset siedemdziesiąt trzy. To sobie gdzieś zakrzywiła pióreczko, poprawimy jej. Takie, takie ma skrzydło ten gołąb. Ogon, jak widzimy, ładnie w pióro. Oko też takie czerwone. Troszkę się zdziobały teraz, jak siedziały w tym. Tu może to, też tą stronę z tym białym lotkiem pokażemy kolegom. I ten gołąb też wywodzi się z Superstar. Jak widzimy, w większości jest Superstar, czyli to jest taki inbred Superstara.
I z drugiej strony to. Tutaj jest po prostu ten sam jest pokaż z drugiej strony. O.
Z piątego ten
To jest dziadek do niej?
dwieście dwadzieścia, siedemset dwadzieścia osiem to jest ojciec.
Aha, dwieście, y, siedemset dwadzieścia osiem, przepraszam, tak, no. siedemset, tak, to jest ojciec. Czyli jak widzimy, to jest córka tego gołębia. Tutaj. Także naprawdę. Bo to jest samica, tak?
A to są te samice.
Tak, no, mocnej budowy. Taka mocna samica. Także widzimy. I ona też jest na sprzedaż, czy tam do rozpłodu ją przeznaczasz?
Też.
A też, jeżeli byłby ktoś zainteresowany, to...
Ona jest bardzo dobra w parze z tym ciemnym, z tym.
Oto właśnie, może go zaprezentujemy teraz.
Nie. Poczekaj, ty. On, on jest z szesnastego?
Tak, z szesnastego pięćset dziesięć końcówka, holenderska obrączka.
To jest ten tu.
No, jak widzimy, ładne, mocne skrzydełko.
To jest, to jest długi dystans.
Piękny gołąbek o takiej właśnie niewielkiej budowie, tak jak Andrzej tu wspomniał, na długi dystans. Moim zdaniem tej budowy gołębie nadają się na taki dystans. Też ładne czerwone oko. Oko i tak mówię, zaczyna się piętnaście osiemdziesiąt osiem pięćset dziesięć, numer tego gołębia. Tak, i tutaj zerknijmy jeszcze na rodowód. Także widzimy, myślę, że tu więcej informacji to też i tu u kolegi Andrzeja będzie można zaczerpnąć. Podłożymy. Teraz łapiemy tutaj gołąbka. Tutaj gdzieś masz rodowód tego gołąbka?
Właśnie nie mogę znaleźć, ale gdzieś jest.
zero dwadzieścia cztery
To jest brat tej Berlinki od czarnych, to jest brat jego.
trzydzieści sześć pięćdziesiąt trzy. Aha, czyli z gołębi braci czarnych się wywodzi ten gołąb, tak?
Tak. To jest brat tej, brat tej Berlinki.
Piękny samczyk. Mhm. No, bardzo ładny. Podoba mi się ten gołąb. Ładny, mocnej budowy.
Kurde, gdzieś jest rodowód, ale...
Plecy fajne. Dobra, jak znajdziesz, to później kolegom pokażemy. Nie będziemy też, żeby za długo to nie trwało. Jak mówimy, to jeszcze po tych gołębiach i, i wiele innych gołębi jeszcze posiadasz tu w rozpłodzie. Także hodowcy.
O, jest, jest tutaj.
A, mamy tutaj. Więc, więc zaprezentujemy tu karta akurat jest, że tak powiem, do góry nogami. I tu mamy linia Tarzan, ciemna. Także.
Tu, tu, tu zresztą pisze, no nie? Oni tu napisali, że to jest brat olimpijki.
Mhm.
Oni to napisali, ci, ci bracia czarnych.
Czyli on jest bratem Olim, Olimpijki, wiemy, tak?
To znaczy tej Berlinki, o.
Mhm, wiem.
A to jest siostra olimpijki od y, Ligockiego.
Piękne skrzydło, gołąb ma numer pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. Jak widzimy, taka zgrabna mała samiczka, taka brudno-niebieska,
Y, matka po prostu jej była taka.
w szklanym oku. A masz do niej gdzieś tu rodowód?
Y, rodowodu Ligocki nie daje, tylko karty i podpisuje, ale wywodzi się z tych gołębi.
A, tu mamy jakby rodziców, nie?
To jest, to jest po prostu ta olimpijka i tu są ci rodzice, a tu jest jej siostra, a, je, no, a jej siostra to znów była siódma w kategorii B.
Czyli gołębia Arka Koniecznego widzę też. Czyli to jest dziecko, córka tej sto czternaście?
Nie, to jest siostra jednej i drugiej.
Nie, siostra, aha, a przepraszam.
To jest siostra jednej i drugiej.
Siostra. Czyli siostra gołębia osiemnaście zero dziewięć, tak?
Tak, i tego, tego tutaj.
I sto czternaście, czyli tu wiem, widzę, widzę.
Bo sto czternaście to była ta podwójna olimpijka, no nie?
Wiem. To już widzimy mniej więcej, a tak jak tu jest gołąb właśnie.
To jest, to jest ta olimpijka.
To jest ta olimpijka. A tak jak mówię, więcej informacji tutaj jeszcze kolega Andrzej udzieli kolegom, jakby ktoś ktoś chciał. A po tym gołębiu masz jeszcze jakieś gołębie na sprzedaż, jakby ktoś był zainteresowany, bo nie wiem czy...
Yy, nie, nie ma, bo to młode wszystkie są.
Aha.
Czy dwa są u ciebie, no nie?
A, czyli w tym roku będziesz parował?
No. Nie, to znaczy nie wiem, bo czy nie będę robił imbreda, bo mam jeszcze yy, wnu,
A, u mnie są z tego. No ale jeżeli ktoś z kolegów by chciał imbreda z tych gołębi czy coś, to to...
no ale to znaczy mam wnuka olimpijki jeszcze i nie wiem, czy to nie będę razem parzał.
Wie. Wiem. Czyli taka informacja, jeżeli ktoś, bo tak jak my mówili, to jesteś jeszcze przed parowaniem, jeżeli tak sparujesz, to, to dzieci tych gołębi będą na sprzedaż, tak?
No. No, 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 no.
Bo ten gołąb podejrzewam, że pewnie nie będziesz chciał sprzedać.
To znaczy...
Albo jak będziesz chciał, to już kwestia pewnie ceny, nie?
No, zgadza się.
Dokładnie, no to będzie, to już tak jak mówię, to tu koledzy będą się skontaktować z tobą. Tu też mamy fajny taki zgrabny pstry gołąbek.
Jaki jest numer?
zero dwieście trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt zero siedem.
dwieście trzydzieści osiem.
Tak, zakopiańska obrączka.
A to jest od y, Baciara po prostu samica.
Aha, to jest samiczka, tak?
Samiczka.
Czyli od kolegi Janusza Bodego.
Tak, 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 tak.
No widzimy taka budowa, takiej skromnej budowy gołąbek, ale, ale ładny. Widzę fajne skrzydło. Czy to będzie też pewnie gołąb taki bardziej na długie dystanse, nie? Tego gołębia też będziesz pewnie parował, nie?
Też.
Także jeżeli ktoś będzie chciał z tych gołębi, to...
A ten to jest znów y, od pokoniecznych.
Ale to jest, jest widzę, na, tu już na naszej obrączce, czyli u ciebie uchowane.
Tak, ale to u, u, u mnie wychowany, bo, bo rodzice już są sprzedane.
dwadzieścia jeden osiemdziesiąt trzy. Piękny gołąb, ładny. Przepiękne oko ma ten gołąb. Troszkę światło może tu mamy nie do końca, ale naprawdę ładny. Pstry gołąbek.
To jest brat tego czterdzieści cztery pięćdziesiąt trzy.
Czyli tu mamy rodowód.
Tego.
Mhm. Czyli pełny brat do tego, nie?
No. I on
Ale ten gołąb będziesz parował go dla siebie, jakieś młode wychowywał?
y, będzie parzony.
Czy też to będzie...
No u ciebie są dwa te, co ci mówiłem, co, bo on jest, będzie sparzony.
Aha. No to ja jeszcze chciałem tak się, się pochwalić i ciebie pochwalić, że właśnie w zeszłym roku miałem dziesięć od ciebie takich młodych, które dałeś mi w prezencie. No i tak jak z tego co zrobiły, no to jestem bardzo zadowolony, bo, bo nie zginął ani jeden gołąb, wszystkie przeszły, a sezon mieliśmy naprawdę ciężki. Jeszcze ja do ciebie żartowałem, jak my się czasem przy kawie spotykali, że nie wiem, czy jeszcze jeden albo dwa zostały, no ale później po sezonie zliczyłem te gołębie, które od ciebie miałem, no i tak aż byłem w wielkim szoku, że po takim ciężkim sezonie nie zginął żaden gołąb, no także że naprawdę za prezent to teraz ci chcę podziękować, także fajnie udało się.
Właśnie dwa masz z, z, z niego masz dwa, bo on był, jest sparzony znów ze siostrą Groszki od Koniecznego.
A i z niego były, nie? Mhm. Aha, wiem, no ładny, ładny, ten gołąb naprawdę mi się podoba. Myślę, że, że, że a, a powiedz mi, czy jakby ktoś chciał tego gołębia zakupić, też jest taka możliwość?
A siostra Groszki jaka jest? Jest, tylko że to jest cena po prostu.
Wiem, wiem o co chodzi, ale młode zawsze w jakiejś dobrej cenie można będzie od ciebie dorwać, nie?
Mhm.
Także tutaj też jest naprawdę fajny gołąbek. Ten pstry. No i tu mamy, widzę, taki prawdziwy pocisk moim zdaniem, bo to jest taka budowa gołębia, który mi leży w ręce. Czyli naprawdę jak ryba. Ogon w piórko, piękne, mocne skrzydło, uskok. No i oczywiście odpowiednia szerokość piór, także moim zdaniem jest wzorowa budowa u tego gołębia. Naprawdę fajny. Może trochę dalej poprosimy kamerę, żebyśmy nie widzieli, za przeproszeniem, tylko samej dupy, <laughs> że tak brzydko powiem.
Nie, dobrze widać.
Jest dobrze, a to przepraszam. No i piękna na takim szklanym oku.
To jest...
Gołąb to jest belgijski gołąb o numerze dwadzieścia dwa osiemdziesiąt cztery osiemset jedenaście.
To jest...
Ten Roger Lismont chyba, co mówiłeś, tak?
Yy... Tak, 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 tak.
Aha. No bardzo fajna samica.
Lismonda i to jest yy, Fineke.
No to co mówiłeś, że gdzieś zgubiłeś rodowód, czy mają ci dosłać?
Tam są cztery olimpijczyki. No, mają mi dosłać.
A, bo ty to zakupiłeś tego gołębia teraz niedawno?
Z kolegą po prostu, z takim z, Grześkiem.
Mhm. Wiem.
I tam jest ten Fineke pięć tysięcy razy Stefan Stemberger.
Mhm, mhm. Także naprawdę też ciekawe gołębie.
Tak jak mówimy koledzy, Andrzej będzie teraz w tym tygodniu będziesz parował te chyba gołąbki, nie?
A ten po ten albo po prostu pod koniec.
Także jeżeli ktoś byłby koledzy zainteresowany, można sobie do Andrzeja zadzwonić.
Daj mi numer tego.
Tutaj numer gołąbka jest osiemdziesiąt czterdzieści dwa zero dziewięć. To pewnie od kolegi Rogali, bo on ma okręg zero dziewięć.
Tak, tak, tak.
O, ja też miałem takiego gołębia, także pole-, pozdrawiam kolegę Sławka, bo naprawdę fajnie latał też właśnie z tych military.
No po nim się pokazały po prostu yy, już na te pięćsetkach, co, co są gołębie w...
No wiemy, że kolega Sławek się specjalizuje w długich dystansach. No i ja miałem też takiego ciemnego, mówię miałem, bo to po prostu mój kolega z U S A zakupił od kolegi Sławka te gołąbki. No a że kupił je wiosną, postanowiliśmy, że, że włożymy je do gołębnika lotowego i po prostu przelecą sezon.
A ja... A jaki to jest...
I gołąbki przeleciały dobrze sezon, zdobył cztery konkursy, no i pojechał sobie.
A jaki to jest numer? Podaj mi numer jego.
Tu masz gołąbka, bo to jest z siedemnastego roku osiemdziesiąt czterdzieści dwa. Także fajny, to jest pewnie z tych military, z tych...
No to jest ten tu.
Zaraz, zaraz zobaczymy rodowód, to gołąbka już odłożymy.
I on jest parzony też z tą samicą od Sławka.
Tak, połowy szali, niebieska samica, rodzice gołębia siedemnaście trzydzieści siedem i siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt sześć. No myślę, że tutaj, tak jak mówię, jeszcze dodatkowe informacje.
I, i, i tu jest samica.
A tu masz jeszcze samicę i no nie wzię, nie złapaliśmy jej pewnie.
No. Nie, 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 nie no wszystkich tu
Czyli wiem, o co chodzi, wiem. Czyli te będziesz parował razem na siebie, czyli będą sto procent, yy, wiem.
razem, razem, bo, bo młode się pokazały w tamtym roku po prostu z tego, z Gdańska, co był ten lot u kolegi Możdżenia.
Aha, wiem. No to, to który ja organizowałem ten lot z Gdańska na <clears throat> W G Giewont i W G Dobczyce, nie?
Tak, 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 tak. Bo tak, bo, bo tak to nie miały konkursu, dopiero się pokazały po prostu z daleka.
Czy z Gdańska nie, on był z... Yy... O, to był z tego, nie z Gdańska, tylko źle mówimy. Mam na końcu języka. Myślibórz, o.
No ale to też pięćset kilometrów.
Tak, tak, ponad pięćset, ponad, no.
No to właśnie z tego się mu dopiero pokazały te gołębie, ponik.
No, czyli no to jak wiemy, no myślę, że większość już hodowców doskonale zna kolegę Sławomira, który właśnie on zresztą ostatnio nagrał taki fajny filmik z kolegą wideolotnik, także tam naprawdę zaprezentował całą hodowlę. Myślę, że bardzo dużo ciekawych słów tam powiedział, także polecam też oglądnąć, bo naprawdę oglądałem i, i, i uważam, że w dużej mierze kolega Sławek ma rację i, i, i bardzo mi się podoba jego podejście do hodowli, do hodowców przede wszystkim.
No on mi to, O, ja jak to nabywałem u niego, to po prostu on mi poparzył, no nie, i dał mi.
bo jest naprawdę życzliwy człowiek.
I naprawdę z tej pary, bo, bo jedną żem sprzedał, bo miałem dwie pary, no nie.
Wiem.
Ale, a ta mi jeszcze po prostu została.
Wiem, wiem, o co chodzi. No to tak jak mówimy, tu kolega Andrzej będzie teraz wszystkie te gołębie parował. Myślę, że to, to jest kilka gołębi, któreśmy zaprezentowali. Jeszcze jest jedna samica, która w tym momencie u mnie jest, e, od kolegi e, Krzysztofa Mazura. E, I, i taka ciemna samica, która też jest na sprzedaż, z tego co słyszałem. Ja ją miałem pożyczoną od Andrzeja. Teraz e, ściągam sobie jajka i oddaję, także myślę, że ona też będzie na, na sprzedaż.
Po tych bardzo szybkie gołębie wychodzą i, i, i tu jest zdjęcie tej, tej samicy.
I z tych... Czyli z tych gołębi Schmeitzer, Hofmeister. To e, tych gołębi już podejrzewam nie masz, nie? Ale dzieci po nich masz.
To znaczy one są.
A są, masz te gołębie.
Są.
To masz.
Zgadza się.
Czyli z nich też można sobie...
Tak, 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 tak.
Aha.
Są, są.
Czyli po nich e, młode możesz kolegom zaoferować, nie?
No bo to, to już są po prostu...
To dosyć stare gołębie, to podejrzewam, że nikt by nawet już nie chciał kupić, bo tu jest z dziewiątego roku gołąb. No może dwieście piętnaście, tutaj, a nie, to jest ten sam gołąb, tylko to jest jego zdjęcie, wiem.
Ale w tym roku pociągnąłem yy, te samiczka.
A to jest samiczka? Wiem, rozumiem.
W tym roku wyciągnąłem cztery, a tu jest samiec.
Czyli jest całkowicie, że tak powiem, ale czy, czyli to byś miał połączenie stuprocentowych Schmeitzer Hofmeister, tak?
Ale, ale to nie jest, nie, nie, nie łączę razem ich.
Wiem, aha, nie łączysz razem. No myślę, że tu jeszcze wiele ciekawych gołębi, ale naprawdę czas już, że tak powiem, yy, nas tu goni, bo nie chcemy, żeby też ten film był jakiś nadzwyczajnie długi, zanudzać tu kolegów. Myślę, że <clears throat> więcej informacji, których tu koleg- yy, koledzy by chcieli tutaj z Andrzejem porozmawiać, czy zaczerpnąć odnośnie gołębi, par i tego, co on ma tutaj do zaoferowania. Myślę, że, że część młodych i, i pewnie niektóre gołębie stare będzie chciał sprzedać. Także tutaj koledzy możecie się kontaktować i, i, i po prostu porozmawiać z Andrzejem. Numer telefonu, Andrzej, pamiętasz do ciebie, czy pod filmem wstawię?
sześćset cztery
To powiedz cały, tutaj koledzy słyszą to.
sześćset cztery pięćset trzydzieści jeden sześćset czterdzieści osiem.
Także <clears throat> numer już znamy do kolegi Andrzeja.
Tu są jeszcze y, dwa. Po prostu to jest brat ze siostrą. Po tych najlepszych gołębiach od Adama Gasperowicza z tej...
Od Adama Gasperowicza. Teraz gołębi klasa widzę właśnie.
No, ale to są te dwa, co
No, kolega Adam Gasperowicz był mistrzem Polski bodajże dwa lata temu w gołębiach młodych, jak, jak
rocznych, a w młodych był chyba tam czwarty i siódmy.
czy w rocznych. Ale w młodych też był jakoś, no na pewno w czołówce, już nie pamiętam, żebym, żebym ale, ale bardzo wysoko był.
No.
Mi gdzieś obiło się o uszy, że był mistrzem, ale może się mylę.
To, to jest samica i sa...
Także <clears throat> będziemy kończyć niestety relację już pomału, wiem, że fajnie się nam rozmawia, ale tak jak mówię, czas nam się kończy. Także pozdrawiamy wszystkich kolegów, zapraszamy do kontaktu z Andrzejem. No i myślę, że tutaj Warto się z nim skontaktować, porozmawiać. Można się naprawdę parę ciekawych rzeczy od niego dowiedzieć. Odnośnie metod lotowania też myślę, że tu kilka rzeczy Andrzej podpowie, bo jest dobrym hodowcą, który dobrze leciał od samego początku, także wiedzę myślę, że posiada dużą. Gołębie też uważam ciekawe, także że naprawdę warto się skontaktować. Może ktoś skorzysta z jego porad, czy też gołębi. Także pozdrawiamy kolegów. Dobry lot. No, zanim się tu jeszcze pożegnamy z kolegami, chcieliśmy tu wszystkich kolegów zaprosić na aukcję gołębi Andrzeja Janowca na portal aukcyjny nasze gołębie kropka p l, które prowadzi Krzysztof Kłos. Także tam będą dostępne gołębie młode, a wszelkie informacje jeszcze u kolegi Andrzeja można zaczerpnąć na temat tych gołębi. Pozdrawiamy, dobry lot.